W piątek dwudziestego piątego kwietnia swoją działalność zainaugurował Flota Business Club. W pierwszym spotkaniu w hotelu Hamilton wzięli udział oprócz przedstawicieli władz klubu i miasta, także przedstawiciele świnoujskich kręgów biznesowych. Spotkanie poprowadził znany dziennikarz sportowy Bożydar Iwanow z telewizji Polsat Sport.
Przyjaźnimy się z Marcinem Adamskim, prezesem klubu od wielu lat. I czy widzieliście go kiedyś nieuśmiechniętego, nieradosnego, niepełnego takiej pozytywnej pasji? Bo, bo ja nie, tak? A okej. My się widzimy jednak zdecydowanie yy, rzadziej, także być może trafiam na ten, na ten dobry czas. Ale słuchajcie, taka, taka, słucham? Przed wypłatą. <laughs>
Spotkaliśmy się tutaj, żeby, żeby stworzyć silny klub z silnym zapleczem, z takimi naszymi celami krótkofalowym, tak żeby jak najszybciej osiągnąć stabilizację sportowo-organizacyjną i takim troszeczkę dłuższym wymiarze, powiem to teraz głośno, chcielibyśmy powalczyć o awans do drugiej ligi w tej skali ogólnopolskiej, żeby coś znaczyć, bo uważam, że to też jest wspaniała forma promocji. Wiadomo, jakim nośnikiem reklamy jest piłka nożna, sport, a tym bardziej piłka nożna. I chcielibyśmy tutaj dużo frajdy sprawić naszej społeczności lokalnej. Chcielibyśmy, żeby Flota była wizytówką zarówno miasta, jak i regionu, jak i całego naszego województwa, no i też, też państwa, państwa, którzy będą nas, zdecydują się nas wspierać, którzy nas wspierają w tym momencie. Bardzo na to liczymy.
Później prezes Marcin Adamski podziękował sponsorom, którzy wspierają Flotę Świnoujście. Podczas spotkania Flota Business Club o strategii M K S Floty mówił nowy dyrektor sportowy Przemysław Tomków. Cel jest jasny, klub ma być w najbliższych latach gotowy do awansu do drugiej ligi. A więcej na temat aktualnej sytuacji we flocie dowiedzą się Państwo z rozmowy z prezesem klubu Marcinem Adamskim.